Witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku ryb na moim kanale. Zaczynamy czytanie dla Was na czerwiec. Zobaczymy, co się tutaj będzie działo. No już widzę, że te pierwsze dwa tygodnie mogą być dosyć trudne. Natomiast kolejne dwa będą wyzwalające z tego, co widzę. Natomiast tak, skupmy się najpierw na pierwszym tygodniu. Energia główna to ósemka mieczy oraz dziesiątka mieczy. Czyli przechodzicie przez czas, w którym kończycie coś, kończycie coś um, mentalnie. Niekoniecznie musi to być przeprowadzka albo jakaś fizyczna zmiana, natomiast dochodzicie do momentu, w którym chcecie coś zmienić, um, jeżeli chodzi o sposób waszego myślenia, jeżeli chodzi o to, e, na przykład z kim jesteście, w jakim towarzystwie prze, przebywacie, jeżeli chodzi o waszą pracę. Jakiś proces myślowy dobiega końca i to taki, który sprawiał, że przez bardzo długi okres czasu się męczyliście z tym. To nie jest żadna nowość dla was i jest bardzo możliwe, że już teraz, w momencie, kiedy tego słuchacie, wiecie, o co chodzi i od jakiegoś czasu już męczycie się z jakimś tematem, coś jest dla was naprawdę trudne i bardzo ciężko jest się wam uwolnić od jakiegoś, od jakiegoś tematu, od jakiegoś problemu. W dopowiedzeniu mamy jeszcze ósemkę mieczy, która mówi o tym, że um, trudno jest wam się wyzwolić z tej ciężkości myślenia, dlatego że troszeczkę sami siebie wpędzacie w taką trudność. Sami siebie atakujecie, prowadzicie tutaj taki sabotaż psychologiczny i sprawiacie, że bardzo trudno jest wam zobaczyć to światełko w tunelu. Nie chcecie za bardzo spojrzeć przed siebie, nie chcecie spojrzeć naprzód. Cały czas patrzycie na swoje nogi, na swoje buty, na ziemię pod, pod siebie i macie wrażenie, że nie czeka was już nic dobrego. Nic bardziej mylnego, o czym mówią chociażby same karty. Natomiast ewidentnie um, jest to tydzień trudny dla was. Jest to tydzień trudny mentalnie. Nie ma tutaj nic konkretnego zwią- związanego na przykład z pracą, albo że to będzie związane z waszymi relacjami. Na pewno u każdego z was może to oznaczać zupełnie coś innego. W każdym razie już powinniście wiedzieć, o co tutaj chodzi. Dlatego, że dziesiątka mieczy mówi o zakończeniu jakiegoś procesu, który trwał no już jakiś czas.
W drugim tygodniu mamy przełom. E, przełom w postaci wieży. E, w dopowiedzeniu mamy jeszcze pazia buław. Wieża mówi o tym, że coś runie, coś się zmieni. Ten proces kończenia czegoś, proces dobijania jakiejś, jakiejś porażki, czegoś, co wam nie wyszło, żegnania się z czymś, z jakimś etapem życia, który po prostu był dla was nieodpowiedni, który wybraliście być może przez pomyłkę, być może zaniedbaliście coś i sprawia to, że jakaś, jakaś część waszego życia odchodzi do przeszłości. Aczkolwiek od razu pojawia się tutaj paź buław, który mówi o rozpoczynaniu czegoś nowego. Tak więc e, oczywiście ta wieża runie, e, zakończy się coś, jakiś etap w waszym życiu. Natomiast automatycznie pojawia się jakaś e, nadzieja, pojawia się jakiś nowy początek, jakiś pomysł, jakaś propozycja, jakaś idea na to, w jaki sposób można zacząć e, coś na nowo. Tak więc nie zostajecie z niczym, natomiast macie już jakąś ideę, macie już jakiś pomysł w waszej głowie, w jaki sposób możecie tą porażkę i możecie tą zmianę przekuć w coś zupełnie nowego. Oczywiście ta zmiana, użyłam słowa porażka, dlatego że możecie odczuwać to w taki sposób akurat w tym pierwszym, drugim tygodniu czerwca. Natomiast ewidentnie widać, że bardzo szybko zmienicie sposób myślenia, jeżeli chodzi o tą ogromną zmianę w waszym życiu i bardzo szybko przekujecie ją w jakiś sukces. O czym mówi kolejny tydzień, trzeci tydzień czerwca. Mówi on o um, jakimś zwycięstwie, o tym, że um, czujecie, że jesteście na właściwej drodze w końcu. Czujecie, że coś wygraliście. Być może e, z waszej inicjatywy coś runęło, być może uwolniliście się od czegoś, dlatego że to są takie energie właśnie mówiące o uldze. O tym, że zdobyliście się na coś, na co nie potrafiliście się zdobyć przez bardzo długi czas i, i w tym momencie czujecie wyzwolenie, czujecie, że jesteście w końcu uwolnieni od czegoś, co bardzo długo wam ciążyło. Czujecie triumf, czujecie zwycięstwo, czujecie, że wasza praca została w jakiś sposób nagrodzona, że to całe cierpienie, przez które przeszliście i to całe poświęcenie, to wyrzeczenie się czegoś, pozwolenie, aby coś się skończyło i aby coś runęło, pozwala wam ruszyć do przodu i pozwala wam zdobywać zupełnie nowe um, rejony, zupełnie nowe tereny, yy, pozwala wam się rozwinąć w zupełnie nowy sposób. Królowa Monet mówi o dojrzałości, jeżeli chodzi o planowanie waszego życia zawodowego, jeżeli chodzi o waszą karierę.
o Wasze finanse. Tak więc tutaj też czujecie, że jesteście na właściwej drodze, że dzięki temu, co się skończyło, możecie w końcu wykorzystać swój potencjał, swoje doświadczenie i swoją wiedzę. Możecie ruszyć do przodu, możecie pójść do przodu, możecie się spełniać i w końcu się rea- realizować. W ostatnim tygodniu mamy również bardzo, bardzo dobrą energię dziewiątki monet oraz asa mieczy. Pojawia się jakaś informacja, pojawia się jakaś idea, jakaś możliwość rozjaśnienia waszej drogi, uproszczenia jej. Dlatego, że as mieczy mówi o tym, że nadchodzi jakaś informacja, nadchodzi jakaś myśl, nadchodzi jakaś propozycja, która pozwoli wam ułatwić sobie życie, pozwoli wam rozjaśnić tą sytuację, w której jesteście w chwili obecnej, przeciąć jakieś, jakieś problemy, ułatwić je w taki bardzo drastyczny sposób, natomiast będzie to dla Was bardzo korzystne. Jest to um, jakaś informacja dana nam z zewnątrz. Coś, na co ma- nie mamy wpływu, ale co przychodzi do naszego życia i pozwala nam się wyzwolić, pozwala nam uwolnić się od y, bardzo skomplikowanych y, problemów i takich sytuacji, w których nie potrafimy sami znaleźć rozwiązania. Dziewiątka monet mówi o umiejętności cieszenia się z tego, co już mamy. Tak więc dzięki tej, tej informacji, która nadejdzie z zewnątrz, bardziej docenicie to, co już macie, co zdobyliście, wasze umiejętności, te wasze kompetencje, wasze zasoby materialne, dlatego że dziewiątka monet zawsze właśnie mówi o takim um, troszeczkę egoistycznym podejściu do tych zasobów, zasobów, które już mamy, które zdobyliśmy, do tego, czego się dorobiliśmy. Nie boimy się przyznać do tego, że cieszymy się z tego, co mamy. Nie boimy się przyznać do tego, że, yy, że faktycznie powodzi nam się dobrze, że jesteśmy szczęśliwi. I taka wyzwalająca energia pozwoli Wam um, w końcu stanąć na nogi. Tak więc, moje drogie ryby, te dwa, dwa pierwsze tygodnie będą dla Was bardzo rewolucyjne. Mogą być dla Was ciężkie, jeżeli chodzi o spra- jeżeli chodzi o takie podejście mentalne, jeżeli chodzi o taką kwestię e, psychiczną. Natomiast bardzo szybko poczujecie, że stajecie na nogi, bardzo szybko poczujecie, że wyzwalacie się z bardzo trudnej energii, która nie pozwalała Wam do tej pory się rozwinąć. Coś odrzucacie, coś zostawiacie w przeszłości, coś zostawiacie za sobą i to zostawiacie z bardzo dużą tak naprawdę radością, satysfakcją i z taką nadzieją na lepsze jutro. I to lepsze jutro nadchodzi bardzo, bardzo szybko. Nie ma tutaj takiego okresu długiego oczekiwania, zmagania się z tym, że nic się nie dzieje i musicie się bardzo długo zmagać z jakąś, z jakimś takim przestojem. Bardzo szybko rozumiecie, że to, co macie, jest dla Was dobre, że ta decyzja, którą podjęliście, jest, była dla Was bardzo dobra, była dla Was wyzwalająca i nie było sensu tkwić w czymś, co Wam podcina skrzydła. Bardzo szybko wchodzicie na dro- nową drogę rozwoju i czujecie, że, że to jest Wasz czas i czujecie ten y, przypływ, y, przypływ energii. Dostajecie wiatru w żagle na pewno. Tak więc, moi drodzy, jest to dla Was bardzo dobry miesiąc, dla Was bardzo wyzwalający. Bardzo dużo pozytywnych też energii, szczególnie w tych dwóch e, ostatnich e, tygodniach czerwca. Życzę Wam wszystkiego najlepszego. Jeżeli podobają Wam się moje filmiki, to serdecznie zapraszam do subskrypcji i do lajkowania i do zobaczenia już wkrótce.